MusicCast, BluOS. BluOS, MusicCast. Który wybieracie? Top pojedynki powracają. Nie raz, nie dwa, ani nawet nie dziesięć razy słyszałem pytanie, jaki system multiroom wybrać. MusicCast od Yamahy, czy może jednak BluOS marki Bluesound? No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie, na które chcę odpowiedzieć w tym materiale. Przyjrzyjmy się więc wspólnie obydwu systemom, sprawdźmy, co je cechuje, co łączy, a co dzieli. Serdecznie zapraszam do oglądania. Jedną z pierwszych rzucających się w oczy różnic jest naturalnie projekt wizualny obydwu systemów i nawigacja po nich. W końcu z aplikacji konkretnych platform będziemy korzystać zapewne codziennie, to też dobrze byłoby, aby było to intuicyjne. Yamaha MusicCast jest skonstruowana w bardzo przejrzysty sposób. Pierwszy widoczny dla użytkownika ekran zależeć będzie od tego, czy smartfon jest już połączony z siecią Wi-Fi, dla której jest stworzone środowisko domowe MusicCast. Jeśli nie, będzie to prosty ekran z widokiem logo systemu oraz opcjami takimi jak konfiguracja czy tryb demo. Można więc pobawić się funkcjami systemu jeszcze nie posiadając żadnego podłączonego sprzętu. Samo łączenie urządzeń w ramach usługi MusicCast jest bardzo proste. Proces przedstawiony jest za pomocą grafik oraz poleceń w języku polskim. Samo poruszanie się po systemie nie przysparza większych problemów. Obszary przypisane konkretnym urządzeniem są czytelne, podobnie jak ikony i kryjące się pod nimi funkcje. W głównym menu z listą urządzeń można je wyłączać i włączać oraz łączyć w grupy. Widoczne są oczywiście ich nazwy, jak i grafiki w tle, o ile przypisaliśmy takowe podczas łączenia sprzętu do sieci. Po kliknięciu w kafelek wybranej strefy zobaczymy opcje takie jak między innymi sterowanie źródłem dźwięku. Po kliknięciu w dolny pasek odtwarzacza zobaczymy jego pełną wersję. Pod ikoną suwaków na dole ekranu ukryto bardziej zaawansowane opcje, takie jak na przykład korekta dźwięku, jeśli jest dostępna dla danego sprzętu, czy ustawienia dwukierunkowego Bluetooth. Zmiana nazwy strefy możliwa jest po przytrzymaniu danego kafelka i wybraniu opcji ustawienia pokoju. BluOS w kontekście MusicCasta wydaje się być nieco mniej przejrzysty, sprawiając wrażenie bardziej profesjonalnego. Ale spokojnie, da się tutaj naprawdę bardzo szybko odnaleźć. Pierwszy kontakt z systemem to ekran wyszukiwania urządzeń, jeśli takowe są podłączone do prądu i znajdują się w trybie konfiguracji. Alternatywnie zostaniemy automatycznie przeniesieni do głównego widoku aplikacji, jeśli w sieci jest już dostępne jakieś urządzenie. Nie znajdziemy tutaj jednak żadnego trybu demonstracyjnego. Główny widok wyświetla ostatnio używane źródła dźwięku, takie jak na przykład radio internetowe czy też Tidal. Widoczny jest wąski pasek panelu odtwarzania, zależny od wybranego urządzenia. Mamy też szybki dostęp do listy zapisanych ulubionych treści, takich jak na przykład konkretne stacje radiowe, źródła muzyki, lista urządzeń i wyszukiwanie treści.
Ustawienia zaawansowane są przypisane do konkretnych urządzeń. Lista jest znacznie bardziej minimalistyczna, widzimy jedynie nazwę strefy, poziom jej głośności i trzy kropki kryjące wspomniane ustawienia oraz dostęp do konfiguracji słuchawek Bluetooth. Wyraźnie widzimy więc, że zarówno MusicCast, jak i BluOS to kompletnie różne wizualnie systemy. Rozwiązanie Yamahy, jakby nie było, jest trochę bardziej intuicyjne i wydaje mi się, że łatwiej się jest w nim odnaleźć. BluOS sprawia z kolei wrażenie z jednej strony prostszego, mniej naładowanego funkcjami, z drugiej jednak strony, aby poruszać się płynnie po tym systemie, trzeba spędzić odrobinę więcej czasu na nauce, jakie opcje są ukryte w jakich miejscach. Już podczas eksploracji warstwy wizualnej obydwu platform Multiroom możemy zaobserwować kilka różnic technologicznych. Największą z nich jest oczywiście brak możliwości, potocznie mówiąc, wyłączenia danego urządzenia BluOS. A bardziej poprawnie mówiąc, nie da się z poziomu aplikacji przełączyć urządzenia w tryb standby. MusicCast na to pozwala i to w przypadku każdego urządzenia, więc w tym przypadku można by rzec punkt dla systemu Yamahy. Jeśli zaś chodzi o samą łączność i stabilność działania. Osobiście w tej materii nie zauważyłem znaczących różnic między platformami. Warto jednak odnotować, że to BluOS znacznie szybciej odnajduje dostępne urządzenia audio. Zarówno MusicCast, jak i BluOS cechują się stabilnym połączeniem, choć warto pamiętać o tym, że w tej materii najwięcej do powiedzenia będzie miał router. Jeśli posiadacie porządny router, wówczas nie powinno być problemów ani z odnajdywaniem sprzętu, ani z jego łączeniem. Przeglądając oferty sprzedaży różnorakich urządzeń Yamahy wyposażonych w MusicCast, wyraźnie widać, iż próg wejścia w ten system jest znacznie niższy niż w przypadku sprzętu obsługującego BluOS. Dobrze to obrazuje różnica cenowa pomiędzy głośnikami MusicCast dwadzieścia oraz konkurencyjnym dla tego sprzętu Bluesoundem Pulse M. Yamaha oferuje szerokie spektrum amplitunerów stereo, jak i kina domowego, cechujących się wsparciem dla systemu MusicCast. Do tego wspomniany głośnik MusicCast dwadzieścia i większy MusicCast pięćdziesiąt, bezprzewodowy subwoofer MusicCast Sub sto, a także gramofon MusicCast Vinyl pięćset. Miło ze strony producenta, że generalnie stara się on zawrzeć w symbolu modelowym nazwę systemu. Znacząco ułatwia to identyfikację, które urządzenia wspiera MusicCast, a które nie. Gdy mowa o produktach oferujących obsługę BluOS, sprawa jest trochę bardziej skomplikowana, głównie ze względu na to, że nie ma urządzeń zawierających w nazwie modelu przyrostka BluOS. Dlatego też przed zakupem należy przejrzeć kartę produktu, aby upewnić się co do tego, czy obsługuje on ten system.
Gdy mowa o konkretnych urządzeniach, sprawa ponownie się nieco komplikuje. Przede wszystkim takim wsparciem cechuje się każde urządzenie producenta Bluesound, będącego jednocześnie bezpośrednio odpowiedzialnym za BluOS. Do tego dochodzą wybrane wzmacniacze i amplitunery marki N A D oraz niektóre głośniki aktywne od P S B Speakers. Ciekawostką są też karty modułowe M D C możliwe do montażu w niektórych modelach wzmacniaczy N A D. Wszystko to zasługa ścisłej współpracy trójki producentów, wymiany między nimi komponentów, jak i technologii w ramach konsorcjum Lenbrook Industries Limited. Zapewne padnie też pytanie o różnicę w jakości odtwarzanego dźwięku. Z jednej strony można wskazać mocne i słabe strony obydwu platform Multiroom. Z drugiej jednak strony, nie mogąc bezpośrednio zestawić identycznego zestawu urządzeń, zmieniając tylko oprogramowanie, ciężko będzie obiektywnie wskazać, co zagra lepiej. Jest tu całe mnóstwo zmiennych, takich jak wykorzystany wzmacniacz, układ cyfrowo-analogowy, okablowanie i tak dalej, i tak dalej. Tym bardziej, że zarówno BluOS, jak i MusicCast obsługują podobne częstotliwości próbkowania, maksymalnie sto dziewięćdziesiąt dwa kiloherce przy dwudziestu czterech bitach. Obsługiwane formaty w obydwu przypadkach to między innymi M P trzy, FLAC, A I F oraz WAV. BluOS cechuje się ponadto natywną obsługą formatu M Q A. Mimo zniknięcia tego formatu z Tidala, samo M Q A nadal jest w tym systemie wspierane. Gdy zaś mówimy o D S D, to w jego przypadku warto pamiętać, że BluOS konwertuje te pliki na potrzeby ich odtworzenia do ekwiwalentu bezstratnego formatu FLAC. Sam plik źródłowy pozostaje oczywiście bez żadnych zmian. MusicCast co prawda D S D odtwarza natywnie, natomiast format ten jest wspierany tylko przez wybrane urządzenia i tylko w niektórych częstotliwościach. Zróbmy więc zestawienie zupełnie subiektywne. Stawiam w tym momencie Yamaha R N tysiąc A oraz podłączonego cyfrowo Bluesounda Node. W takim przypadku wydaje mi się, że eliminujemy najwięcej zmiennych, bazując na tym samym układzie D A C, stopniu wzmocnienia. I na kolumnach, bo kolumnami będą P S B Speakers Imagine T pięćdziesiąt cztery, jedne z moich ulubionych małych podłogówek. Czy takie połączenie pozwala na wychwycenie różnic w dźwięku? Odpowiedź to, uwaga, uwaga, tak. I mówię to absolutnie serio. Źródłem był oczywiście Tidal i szczerze mówiąc różnice w brzmieniu są, choć trzeba przyznać otwarcie, że nie wywołują one spektakularnego opadu szczęki. Rozwiązanie od Bluesounda cechuje się lepszą rozdzielczością przy jednoczesnym bardzo delikatnym zaobleniu skrajów pasm. Wynika to prawdopodobnie z jakby nie patrzeć lepszego środowiska sieciowego zapewnionego przez elektronikę Node'a. W końcu jest to wyspecjalizowany w odtwarzaniu treści z sieci sprzęt, nie dziwi zatem jego przewaga. Poza tym BluOS dostępny jest także na tak wspaniałych urządzeniach jak chociażby N A D M trzydzieści trzy, a to myślę dobre poświadczenie jakości systemu stworzonego przez Bluesound.
I nie to, że Yamaha nie ma w tym momencie nic do powiedzenia, ponieważ MusicCast dostępny jest na przykład na Yamasze R N dwa tysiące A, a to też naprawdę genialny amplituner. Polecam zresztą odsłuch jednego i drugiego urządzenia, jeśli tylko będziecie taką możliwość mieli. Zapraszamy. Czy to wszystko oznacza, że MusicCast jest systemem do pominięcia? Absolutnie nie. Oglądane przez Was w tym materiale, podkreślam słowo subiektywne, porównanie dotyczy wyłącznie systemów, bo oprogramowanie to jedno, a jego implementacja, otoczenie w postaci układu wzmacniacza czy też D A C to już zupełnie co innego. Yamaha ma tutaj mocnego zawodnika w postaci wspomnianego już wcześniej amplitunera Yamaha MusicCast R N dwa tysiące A i zagra on zupełnie inaczej niż przykładowo ten <laughs> Nadmasters M trzydzieści trzy z BluOS-em na pokładzie. W sumie jeśli jesteście ciekawi takiego porównania, dajcie znać w komentarzach, a ja postaram się przygotować stosowne materiały na ten temat. Do tego dochodzi obsługa systemu z poziomu aplikacji mobilnej, do której trzeba się przyzwyczaić i to w obydwu przypadkach, jakby nie patrzeć. BluOS na pewno zgarnia dodatkowe punkty za to, że system ten pojawia się zarówno w urządzeniach Bluesounda, jak i Nada, czy też P S B Speakers. Uważam, że ostateczną decyzję o tym, który system multiroom wybrać, powinniście oprzeć raczej o konkretnych urządzeniach i tym, czy brzmienie Wam odpowiada, czy niekoniecznie. Trochę dziwnie zabrzmiało to zdanie. Chyba dziwnie zaakcentowałem, przepraszam. Nie chcąc być gołosłownym, serdecznie zachęcam Was do umówienia się na odsłuch w jednym z naszych salonów stacjonarnych. Na miejscu samodzielnie porównacie działanie obydwu systemów w oparciu o wybrane przez siebie urządzenia. Z kolei aktualne ceny, jak i możliwość bezpośredniego zamówienia sprzętu do domu oddajemy w Wasze ręce pod adresem w w w kropka top hi fi kropka p l. Na stronie znajdziecie również dane o Na stronie znajdziecie również dane adresowe poszczególnych salonów sprzedaży. Do zobaczenia na miejscu. Tymczasem ja dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę i suba na kanale. A na mnie już pora. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!